Przeglądając ceny podpórek pod feedera, stwierdziłem, że można całkiem sporo zaoszczędzić, wykonując ją samemu. Do wykonania podpórki będziemy potrzebowali wieszaka lub innego drutu. Ja w tym, ja w tym wypadku mam, wypadku mam taki z izolacją oraz rurkę od akwarium. Elementy drutu wyginam za pomocą kombinerek. Tutaj odcinam izolację i nakładam rurkę od akwarium. Następnie wszystko przywiązuję do gwintu za pomocą śrubki, motylka i, i podkładki. Jeszcze można ewentualnie tutaj tę rurkę przymocować za pomocą taśmy izolacyjnej. I podpórka gotowa. Bardzo tanim i szybkim sposobem. Tak wygląda w stu procentach gotowa podpórka. I już teraz i Ty dołącz do szczęśliwego grona subskrybentów kanału WedkoManiacy. Wystarczy, że naciśniesz przycisk subskrybuj oraz zostawisz lajka pod tym filmem. Do zobaczenia w następnym odcinku.